Czy da się jeździć na rowerze bez łańcucha?
Tak.
Panie Damianie, czemu ten rower nie ma łańcucha?
Mam opasek.
Czy to jedna z ciekawszych propozycji na rynku w rowerach elektrycznych wyposażonych w pasek?
Już rok temu był ciekawy.
Witamy w sklepie Biker Budzyk, gdzie prezentujemy ciekawy model od Ecobike'a. Nie jest to co prawda nowość na sezon 2026.
Aczkolwiek niektórzy mogą go widzieć po raz pierwszy.
Trochę taki rower Yeti.
Tak.
Za dużo go nie było.
Za dużo go nie było. Był chwilę. My praktycznie w karierze, znaczy w kolekcji 2025 mieliśmy,
No kilka sztuk dosłownie.
które poszły praktycznie bardzo szybko, nie zdążyliśmy tego nagrać i no, chcieliśmy domówić kolejne, się okazało, że już jednak nie ma.
W siną dal. I oto jest.
A teraz już są i fajnie. Fajnie, ponieważ rok temu były o 1000 zł droższe, jak są teraz.
Panie Damianie, co to za model w ogóle?
Jest to model LX400, czyli propozycja Ecobike'a roweru typu low frame z niskim przekrokiem, roweru miejskiego z napędem na pasek, co jest jakby dużym plusem i główną cechą tego roweru.
Dużym plusem.
No oczywiście w tym przypadku są biegi w pieście. No i uważam, że rok temu, już powiedzmy o cenie, rok temu kosztował 12 tysięcy, teraz kosztuje 11 tysięcy. Już za 12 tysięcy to była fajna propozycja, a teraz jest jeszcze fajniejsza, także duży, duży to plus.
A teraz jest jeszcze fajniejsza. Teraz tak, napęd, silnik tutaj, co to jest za silnik?
Silnik to jest Ananda,
80 Nm.
80 Nm. I tutaj mamy bateryjkę wsadzoną 960 Wh.
I tylko taka występuje.
Jest tylko w jednej wersji baterii.
Jeśli chodzi o ramę, no to dwa rozmiary ramy, 17 oraz 19.
I 19.
Przed nami 17.
Przed nami 17, co ważne, tylko w tym kolorze. Czyli ten,
Okej, no jest to taki srebrny, szałwiowy kolor, można powiedzieć.
oni to nazywali Arctic, Arctic Blue bodajże.
Mhm.
No i tak, taki jest, ni to niebieskawy, ni to zielonkawy, fajny.
Mhm. Stonowany. Koła. Koła tutaj oczywiście mamy
Dwa.
<laughs> 28 cali. Na oponach Schwalbe Marathon Plus 28 razy 2,15, czyli opona, która poradzi sobie zarówno w mieście, jak i na łatwych trasach szutrowych.
Tak.
Czyli ten rower nie ogranicza nas tylko do ścieżek rowerowych i chodników, czy asfaltów, ale też możemy sobie wjechać w lekki szuterek jakiś, nie?
Tak, jest to troszeczkę allrounder, że jeżeli chcemy wjechać sobie w szutr, tudzież w las, tak, jak najbardziej.
Mhm.
Takim rowerem.
Mhm. Nie jest to tak szeroka opona jak w Darze na przykład?
Tak, bo nie jest to SUV, jest to dalej klasyfikowane jako rower miejski, aczkolwiek no, mając jakby wyobrażenie roweru miejskiego, przeważnie wyobrażamy sobie gładziutki asfalt, idealnie położoną kostkę i wszędzie piękne ścieżki rowerowe i chodniki.
Mhm. Mhm.
Natomiast potem się budzimy i się okazuje, że tak nie jest.
Okej.
I taki rower w miejskiej dżungli jak najbardziej sobie radzi, dzięki temu, że ma i w miarę zawieszenie i szerszą oponę, która też sama w sobie amortyzuje i nie dobija. I tak jak mówiłem, jeżeli wjedziemy w jakiś szutr, park, las, ten rower też sobie bardzo fajnie poradzi.
Mhm. Tutaj wspomniałeś o tej piaście tylnej. Jest to Shimano Nexus siedmiobiegowy.
Mhm.
Zaletą, myślę, takiego rozwiązania jest to, że jest przede wszystkim cicha praca tego napędu. Nie ma przerzutki, nie ma zębatki, łatwość utrzymania tego w czystości.
Mhm.
No i w mieście też, jeżeli zdarzy nam się nagłe zatrzymanie, możemy zredukować do jedynki stojąc w miejscu i ruszymy z tej jedynki.
Tak.
Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Połączone tutaj z paskiem klinowym marki Gates.
No i teraz mówiąc o tej czystości, no to tutaj jest spotęgowana, bo paska nie musicie smarować.
Tak. Tak, ten pasek no, deklaruje producent, że powinien nam wytrzymać 20-25 tysięcy kilometrów. Słyszałem też o większych zasięgach, ale no, te są deklarowane przez producenta, czyli jak na rower miejsko-turystyczny jest to dosyć duży zasięg.
Tak.
Myślę, że to mamy spokój na kilka dobrych lat.
To trochę trzeba kręcić, tak.
Zębatka tylna 22 zęby, tak? Zaleta tego rozwiązania, nie musimy tego smarować. Wystarczy, że opłuczemy to wodą, wyczyścimy ten pasek co jakiś czas. Cichość tej pracy, tak? To naprawdę nic nie rzęzi, nie hałasuje. No, warto przetestować, jeśli nie mieliście możliwości jeździć na takim rowerze, warto do nas podjechać, zobaczyć sobie, co to jest za wynalazek, tak?
Łącząc to jeszcze z cichą pracą silnika w tym modelu, uzyskujemy fajny efekt cichej pracy.
Mhm. No gdybyśmy mieli Panasonica, to już w ogóle by było bardzo cicho, nie? Bo te Panasoniki, z tego co pamiętam, działały ciszej od Anandy. No ale to może melodia przyszłości, nie? Dobrze, przechodząc z zawieszenia do elementów wpływających na komfort, czyli mamy przedni widelec. Tutaj mamy zastosowane RST.
RST Omega to jest olejak i z zwykłą osią QR. No i do tego mamy hamulce MT401, zaciski i 400 klamki.
Tak, elementem wpływającym również na komfort jest sztyca podsiodłowa. Tu co prawda jest to taki zwykły uginacz.
Tak.
Możemy zastosować tutaj sztycę Suntoura, na przykład przegubową, która no jest zdecydowanie lepszej jakości i daje lepsze wrażenia, lepszy komfort z jazdy, tak?
Tak, bardzo często ta sztyca, na przykład Suntoura, jest dobierana przez naszych klientów i diametralnie zmienia to komfort jazdy. <clears throat> Jeżeli ktoś deklaruje, że chciałby zmienić siodełko, mówię, a zacznijmy od wspornika i to już zobaczysz, że jest duża różnica.
Duża różnica.
Często się okazuje, że to siodełko fabryczne nie było problemem, a właśnie wspornik i już.
Tak jest. Chwyty ergonomiczne, skręcane na aluminiowe pierścienie, nie obracają się. W takiej pozycji, jakie ustawimy, zawsze w takiej pozycji będą, niezależnie od warunków pogodowych na przykład. Duży, czytelny wyświetlacz, kolorowy wyświetlacz. On nam wskazuje oczywiście te podstawowe funkcje takie jak prędkość, dystans, dystans całkowity w fajny, czytelny sposób. Funkcja walk na pilocie, czyli pod górkę nie musimy tego roweru pchać.
Nie tylko pod górkę, nawet jak sobie idziesz, wiesz, na targ
No tak, no gdzieś jest, no ale generalnie jest to stworzone raczej do tego, żeby nie pchać roweru pod górkę.
i gdzie nie bardzo jeździsz, a chcesz go prowadzić.
I ten oczywiście to też jest tutaj zastosowane. I włącznik świateł z pilota, przód jak i tył. Tylna lampa zintegrowana, wmontowana w bagażnik. Ona ma też bardzo ciekawą funkcję, ponieważ gdy hamujemy mocniej, ona tak jak ma taką funkcję wzmacniania, no taka funkcja stopu jakby, no wzmacniania, tak, oświetlenia mocniej świeci, o, tak jak w samochodzie.
Czyli stop. Jak w samochodzie. Okej. No jest to bardzo słuszna koncepcja.
Idzie to w dobrym kierunku.
Jak już jesteś przy lampie wbudowanej w bagażnik, to powiedzmy coś o tym bagażniku. Jest tutaj bagażnik zaprojektowany przez Ecobike'a, dopasowany do ich ramy. No i na odpowiednie sloty jest przykręcony do ramy tego modelu.
Śmiem twierdzić, że do innego modelu już by ten bagażnik mógł nie pasować, bo to jest przez nich robione do danej ramy.
Mhm.
I teraz jest już z systemem MIG fabrycznie. To też jest bardzo dobra informacja, że jak chcemy dobrać sobie sakwę, to już wtedy.
Tak, system taki modułowy, tak, bo możemy i sakwę, i kosze są wpinane z Bazila na przykład.
Tak.
Bardzo fajne rozwiązanie. Tu też zauważyłem, że w tej ramie mamy miejsce na zamontowanie tej podkowy, na przykład abusa, żeby zablokować sobie tylne koło.
Tak.
Jak gdzieś idziemy na chwilkę, ktoś tam oczywiście tego roweru pilnuje, żeby całkiem ten rower nie odjechał. <laughs> Całkiem.
Dodatkowo slot na ramię, tudzież na koszyk na bidon, czyli również zabezpieczenie. No, coś tam możemy jeszcze zastosować.
Mhm.
Uważam, że udany rower miejski z fajną pojemnością, z fajną mocą silnika. No i to, że jest praktycznie bezobsługowy, tak? No bo praktycznie nie musimy dbać o napęd, który zwykle jest
Tak, on ma służyć do jazdy, a nie tam, że grzebiemy przy nim, nie?
<clears throat> dla klientów rekreacyjnych no jest to męczące, że muszą coś przy tym rowerze dodatkowo robić.
Mhm.
Tutaj w zasadzie jedyne, o czym użytkownik musi pamiętać, to żeby mieć odpowiednie ciśnienie w oponach i to chyba tyle, co trzeba umieć jeździć na rowerze.
Mhm. Tak, ale już też zauważyłem, w innych markach pojawiają się czujniki ciśnienia w oponach i wyświetla się to na wyświetlaczu. Być może
Czyli tu Cię informuję, że jest za niskie ciśnienie, ale jeszcze nie napompuję za Ciebie.
tak, bo ustawiasz sobie te ciśnienie. Nie, nie napompuję. No ale to już jest duża informacja, bo wiesz, możemy ustawić klientowi, że ma nie mieć mniej niż 2 bary i będzie dostawał tą informację, bo nie, umówmy się, nie każdy jest taki, że za każdym razem, zanim pójdzie na rower, sprawdza te ciśnienie, dba o to albo wie, jakie ma być ciśnienie.
Okej. Ale...
Większość rowerów, które do nas trafia na wiosnę, na serwis, ma bardzo mało powietrza albo nie ma go wcale. Także to uważam, że jest słuszny kierunek, fajny, fajny gadżet, który pewnie będzie się pojawiał w coraz więcej ilości rowerów. Fajnym gadżetem, który też widziałem w innych markach, jest radar montowany w bagażniku, gdzie tak jak w Garminie pokazuje nam na wyświetlaczu zbliżający się pojazd. W rowerze miejskim też uważam, żeby to zdało egzamin.
A to w części lampek tył jest stosowana, a ty w bagażniku mówisz?
Mhm. Tu do bagażnika dodatkowo montowany jest radar. Także to takie nowości będą się pojawiać na rynku.
Fajna rzecz.
Myślę, że Ecobike nie zostanie w tyle i też będzie to w swoich rowerach montował, a być może zaskoczy nas czymś jeszcze nowszym, tak?
No, załoga z Ecobike'a moim zdaniem bardzo fajnie kombinuje, mają fajne, świeże pomysły.
Ciekawszym.
I jak widać, są na tyle uczciwi, że jak widzą, że można obniżyć cenę, bo koszty produkcji im zmalały, oni też pomniejszają cenę finalnego produktu, bo mogliby tego nie robić, po prostu na każdej sztuce przytulić tysiaka więcej, a tego nie robią.
Mhm. No to by też rynek zweryfikował, czy by przytulili, czy też nie, nie? Ale to na pewno reagują na to, co się dzieje na rynku, reagują na ceny komponentów.
Ale tak jak mówię...
Shimano też obniżyło ceny komponentów.
Ale w przypadku tego modelu, mówię, on nawet w tej cenie zeszłego roku był atrakcyjny, a teraz to myślę, że jest bardzo konkurencyjna oferta.
Mhm. Dajcie znać, co myślicie o LX400, czy może posiadacie taki rower, czy jesteście z niego zadowoleni. Dzisiaj to od nas tyle, Damianie, na temat tego roweru.
Tak, a jeżeli chcecie go posiadać, to zapraszamy.
Do zobaczenia.
Cześć!
Hej!